Siema, to ja MrWandasek w pierwszym odcinku z gry NosTale.pl. W tym odcinku chciałem wam pokazać skille trzeciej karty SP Wojownika. Nazywa się ona Crusader. Crusader od nazwy Krzyżowiec, a skrót Cruz. Wygląda ona tak, płeć męska jest przysłonięta płcią żeńską. Tu mamy jej skille: święta strzała, trzykrotny atak, święty oddech, święty element, błyszczący efekt, święty krzyż, wzrastająca tarcza, modlitwa obrony, modlitwa ataku i skoncentrowana moc. Tu na dole z tym ogniem, wodą, światłem i mrokiem mamy jej resy, a na górze, czyli tutaj gdzie pisze nam up, możecie zobaczyć, jak rozdałem punkty. Tu co mi wbiło, ile punktów razem miałem. Tu widzicie moją profesję, jest ona 55 na tej karcie specjalisty. O, takie mi punkty weszły. Żeby założyć tę kartę, trzeba mieć 50 poziom profesji na normalu. Na normalu, tak się potocznie mówi na zwykłą postać bez SP. Ja mam 55, nie będę wam teraz pokazywał, bo może to trochę zająć, zanim mi się załaduje znowu, że mogę wyjść na SP. Ale dobrze. Zacznijmy najpierw od podstawowego ataku, którego nie mam tutaj na szybkim wybieraniu, ponieważ po prostu klikam dwa razy spacją i atakuje mi najbliższego stwora. Jest to przydatne, ponieważ jeżeli nie masz czym uderzyć, może nie bije to dużo, ale jest to jak podstawowy atak, który nic nie bie, który żadnej many nie bierze, wszystko. Po prostu nie masz many, to walisz tym, tak? Nie masz naładowanego skilla na glacy na przykład, czy na arenie PvP. Walisz tym. Nie wali to jakoś mega, ale zawsze coś. No i jak widzicie, często misuje. Dobrze. Pierwszym skillem jest święta strzała, który z prawdopodobieństwem 10% może stworzyć światło magii. Światło magii, ilość trafień jest 60% co każde 4 sekundy, utrata PZ przez 248 poziom gracza razy 4. Nie rozumiem tego, od razu mówię, nie pytajcie mnie. Chcecie, dopytajcie się w Nosville gdziekolwiek. Możecie pisać w komentarzach pod filmikiem, jeżeli wiecie, co dodaję, ja nie wiem. A wygląda to jak normalny, mocno skoncentrowany strzał z kuszy, czyli mniej więcej tak. Następnym skillem mamy trzykrotny. Trzykrotny atak, który nie robi nic. Jest to po prostu trzykrotny strzał z kuszy naraz, czyli ładuje jakby trzy bełty i rąbie przeciwnika. Wygląda mniej więcej tak. Widzicie, to jest skill obszarowy. Jedno wali do przodu, drugie w bok i trzecie też w bok, tylko w drugi. Dobrze. Dobrze, no to święty oddech, który mam na trójce, z prawdopodobieństwem 100% może stworzyć święty oddech, który trwa 30 sekund i zmniejsza umiejętności wszystkich przeciwników. Czyli na przykład jesteśmy na glacy, chcemy, żeby ktoś nas mniej walił, bo nas dużo wali, dajemy mu to. Powinno mu się pojawić debuffek, nie wiem, czemu się nie pojawił. Nie wiem, jeżeli wiecie, czemu się nie pojawił, piszcie w komentarzach, ja też tego nie wiem. Przepraszam, że nie wiem paru rzeczy, ale no nie jestem jakimś mega jasnowidzem i nie znam się aż tak bardzo mega na NosTale. No i po prostu jeżeli dostanie tego debuffa, To dla niego to jest złe, bo będzie nas mniej walił. Dobrze. Święty element jest chyba jednym z najbardziej <clears throat> przydatnych, przepraszam, skilli na trzeciej karcie SP, ponieważ z prawdopodobieństwem 100% może stworzyć pierwsze potrójne ładowanie, które trwa 20 sekund i siła wszystkich ataków jest zwiększona o 10%. Następnie pojawia się drugie potrójne ładowanie, które trwa 10 sekund i walimy 30% więcej. Jak można się domyślić, jest też trzecie, bo jest potrójne. Czas trwania niestety tylko 7 sekund, ale siła wszystkich ataków jest zwiększona o 50%. Wygląda skill mniej więcej tak. Widzicie? Pojawił mi się bufek u góry i teraz walę 10% więcej. Pojawiło mi się drugie, teraz walę 30% więcej. I trzecie, które trwa niestety tylko 7 sekund, więc muszę się śpieszyć, teraz walę 50% więcej. Czyli jeżeli normalnie walę 1000, to teraz będę walił 1500. Jak można się domyślić. Dobrze, do następnego skilla muszę chwileczkę spauzować i zaraz wracam. Ok, musiałem się zrąbać, jak widzicie, troszeczkę. Byłem na krem, żeby trochę mnie pobiły. Żeby pokazać wam następny skill. Błyszczący efekt, który przywraca nam 930 PZ poziom gracza razy 15, czyli od odpowiedniego poziomu dodaje nam odpowiednią ilość HP. Nie dodało 930. Widzicie? Zwiększyło mi się PZ. Dobrze. Następnym skillem jest Święty Krzyż, który z prawdopodobieństwem 70% może stworzyć Wyeliminuj mrok. Parametr siły ciemności nie został dodany. Wyłączam moc mroku. Czas trwania 30 sekund. Czyli jednym słowem mrok będzie nas mniej walił z tym debuffkiem. A wygląda to tak, jakby normalnie jeżdżący krzyż po ziemi walący w przeciwnika. Widzicie? Tak mniej więcej wygląda. Ja nazywam to jeżdżącym krzyżem albo Jezusowym rąbnięciem. Nie wiem, jakoś tak mi się przyzwyczaiłem do tego mówienia. Dobrze, wzrastająca tarcza jest to po prostu tarcza, która jest przydatna na lot, ponieważ boss na lot DH, Dark Horn, Mroczny Róg, rąbie trochę nas, a wojownik ma dużo PZ, jak sami możecie zobaczyć u góry w lewym górnym rogu. No, a z tym będzie nas walił jeszcze mniej. Jeżeli ubierzemy odpowiednie reski, czyli innymi słowy odporności, może nas po prostu mało walić, my możemy go bloczyć, inni mogą sobie tam bezpiecznie tłuc i nie ginąć. Dobrze, następnym skillem jest modlitwa obrony. Z prawdopodobieństwem 100% może stworzyć modlitwę obrony, która, jak myślicie, co dodaje? Można się oczywiście raczej domyślić, że jest to bufek do obrony, żeby nas mniej wali. Zwiększa maksymalne PZ do 15%, zwiększa maksymalne PM o 15% i poziom obrony jest zwiększony o 1. Żadna rewelacja. Przepraszam, nie tego skilla kliknąłem. O, widzieliście? To drugie to była właśnie modlitwa obrony. Przepraszam, że kliknąłem W, ale to tak źle mi się kliknęło.
Dobrze. Następna jest modlitwa ataku. Modlitwa ataku z prawdopodobieństwem 100% może stworzyć modlitwę ataku. Poziom ataku jest zwiększony o 2%, wartość morale jest zwiększona o 5. Przepraszam, nie procent, przepraszam, pomyliłem się, nie procent, tak. I widzicie, wygląda tak i obydwa bufki trwają po 3 minuty. No i teraz mój ulubiony skill, laścik. Dobrze. Last. Z prawdopodobieństwem 80% może stworzyć śmiertelne zamroczenie. Zamroczenie, przepraszam. Zamroczenie jest to coś na styl oszołomienia, przez co ten, kto już gra trochę w NosTale, powinien już wiedzieć. Ten, który jest dopiero początkującym, teraz się dowie. Oszołomienie, jak sama nazwa wskazuje, nie może się przeciwnik ruszać, nie może nas bić, dlatego jest oszołomiony i nie może po prostu nic zrobić. Jest to bardzo przydatne. Jest to taki duży, pojawiający się nad przeciwnikiem krzyż, z którego lecą takie małe, mniejsze znaczy, wcale nie są małe. I uderzeniem w niego po prostu. Ładuje się to, no nie krótko, bo czas ponownego użycia to 2 minuty. Ale każdy las się trochę ładuje, ponieważ dużo bierze. Jeżeli ktoś dostanie takie śmiertelne zamroczenie lastem, to ma małe szanse już na podniesienie się. Podniesienie się. Nie wiem, jak to się odmienia, przepraszam. Dobrze. Trochę nie wiedziałem, jeżeli chodzi o kartę Spekrusa. Jeżeli wy wiecie, to proszę piszcie w komentarzach pod filmem. W ogóle, jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć, to na moim kanale też może ludzie będą pisali wszystko. Zapraszam na mojego face'a. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.